Witam wszystkich bardzo serdecznie w tym odcinku LEGO Newsów. Kolejne otwarcie LEGO Store'a, kolejne przecieki. Także zostaw łapkę w górę, komentarz, subskrypcję, a ja lecę do odcinka. Ostatnio pojawiły się zdjęcia najbardziej pożądanego od niedawna na zestawu LEGO Technic. Mowa oczywiście tu o zestawie LEGO 42141 McLaren Formuła 1 Team 2022. Zgodzicie się ze mną, że zestaw robi wrażenie. Myślę, że fani LEGO Technic będą się o niego bić, bo jest po prostu świetny. Składa się on z 1432 części, a jego cena katalogowa wyniesie 800 zł. Lecz muszę was zawieść, dlatego że zestaw posiada dużą liczbę naklejek, a nadruków jak na lekarstwo. Na pewno charakteryzuje się dużą różnorodnością, jeśli chodzi o kolory, która odpowiada nowym barwom teamu McLarena. Samo odwzorowanie jest na wysokim poziomie. Możemy znaleźć w modelu m.in. silnik V6 z ruchomymi tłokami i mechanizm różnicowy do precyzyjnego pokonywania zakrętów. Ma on 13 cm wysokości, 65 cm długości i 27 cm szerokości. Premiera już 1 marca. Niedawno grupa LEGO potwierdziła plotki o czwartym oficjalnym sklepie LEGO w Polsce, tym razem zlokalizowanym w poznańskiej galerii o nazwie Poznania. Jeszcze nie znamy dokładnej daty otwarcia, ale wiadomo już, że sklep otworzy się w maju. Jeżeli odwiedzicie LEGO Store'a w dniu otwarcia, to otrzymacie dwa gratisy: słynną figurkę pracownika LEGO z plakietką Poznań LEGO Store oraz nowy miniaturkowy sklep 40528. Także to było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Ja się z wami żegnam. Cześć.